Kiedy ty nie możesz, Bóg może. I to nie żadna teoria. To prawda. Opowiem Wam dzisiaj historię jednej z naszych sióstr, która niedawno pojechała na odwiedziny do domu. No i akurat tak się złożyło, że jej siostra musiała gdzieś tam z mężem pojechać i poprosiła ją, żeby została z dwoma maluchami. Żeby została z dwoma maluchami yy, przez dzień, przez sobotę i żeby z nimi spała i przez kawałek niedzieli, nie? I potem oni wrócili, mieli jakąś tam sprawę rodzinną, no i ona została z tymi swoimi siostrzenicami, nie? Dwoma chłopcami i niestety oni byli chorzy, niezbyt dobrze się czuli. No ale nic, yy, jej siostra zostawiła jej wszystkie leki, wszystko w nie w porządku, nie? Coś tam, nie? No i dzień jako tako przeminął. Yy, było dosyć trudno, dzieci trochę płakały, no ale w porządku, nie? Yy, zaczyna się noc. Całą noc dzieci gorączkowały. Najpierw jeden, potem drugi. Ta siostra, jak jak wróciła, opowiadała, że to jest coś strasznego. Wiadomo, my nie jesteśmy do tego tak przyzwyczajone. Często zostajemy z dziećmi, ale mm, nie mamy y, takich doświadczeń na co dzień. No i mówi, że strasznie źle jej było. Ona była bardzo zmęczona, ale przede wszystkim bardzo cierpiała z powodu tych dzieci, z powodu gorączki, bo już nie wiedziała, co, co im podawać. Podawała leki, y, podawała zimne okłady y, i nie wiedziała, co zrobić. I tak przez całą noc, godzina za godziną, godzina za godziną. I mówi, nie ma nikogo, nie mam telefonu, żeby zadzwonić. Co mam zrobić? I była zdesperowana. I nagle mówi, ja nie mogę, ja nie daję rady. Zaczęła się modlić. Mówi, nie dam rady. Co będzie z tymi dziećmi? Co będzie, jak tu mi się coś wydarzy? <laughs> Nie? I mówi, ja nie mogę, ale Bóg na pewno może. Padła na kolana i mówi, Panie Boże, przecież to są Twoje dzieci. To przecież Ty je powołałeś do życia. To przecież Ty chcesz, żeby one dobrze się czuły. Pomóż mi. Pomóż tym dzieciom, żeby tak się nie męczyły, bo przecież to już kolejna noc, nie? I zaczęła się nad nimi modlić. Zaczęła prosić, zaczęła uwielbiać Pana Boga i w jednej sekundzie, w jednej sekundzie minęła gorączka obydwu, obydwu, obydwu dzieci. Wyszedł uśmiech, zaczęła z nimi śpiewać i położyli się spać, posnęli wszyscy. Rano wstali i, i, i nie, dzieci nie wiedziały, co się stało. Sądziły, że wszystko w porządku, że, że, że nigdy nie, że gorączka nigdy nie przyszła, nie? Także mm, to taki mały cud, taki mały cud, który dokonał się dzięki wierze. Dzięki wierze, że ta siostra wierzyła, że Bóg jest. I jeśli ona nie może, to Bóg może na pewno. Pamiętaj o tym w swoim życiu również.